Na niewielkiej farmie wśród wiosennych wzgórz stodoła stoi oraz dom.
Traktor Tom.
W stodole mieszka mały, sprytny traktorek nasz, co nosi wdzięczne imię Tom. Bo traktor Tom, Tom, Tom ma humor, gdy pracuje.
Zabawa w chowanego.
Bo traktor Tom, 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 on nigdy, on nigdy się nie psuje.
To był miły, pogodny poranek na farmie Wiosenne Wzgórze. Tom i Maluszek pomagali Uli karmić zwierzęta.
Tak!
Już w porządku. Wszyscy są po śniadaniu. Jakie mamy następne zadanie?
Zadanie, zadanie, zadanie!
Przykro mi, maluszku, nie dzisiaj. Postanowiłam trochę odpocząć. Zamierzam posiedzieć w ogrodzie i poczytać książkę. To bardzo ciekawa powieść.
Nie masz dla nas małego zadanka?
Nie, ale na pewno sami wymyślicie coś ciekawego.
Właśnie, maluszku. Chodź, pobawimy się.
Znam jedną fajną zabawę. Wchowanego!
Tak! Świetny pomysł, Brumko.
Uwielbiam chowanego. Mogę pobawić się z wami?
Oczywiście, kombajniku. Przyłącz się, maluszku. To świetna zabawa.
Sam nie wiem. Chyba nie umiem się w to bawić.
Och, nie bądź niemądry, maluszku. Przecież na pewno znajdziesz świetną kryjówkę.
A ja jestem najlepszy w szukaniu.
Dobrze, Star szuka. Zaczynamy. Zamknij oczy i policz do dziesięciu, Star.
Do dziesięciu? To za mało, żeby się schować.
Och, maluszku, więc do ilu? Do stu, tysiąca, a, a może do miliona?
Do miliona? Ale ja nie umiem liczyć do miliona.
<laughs> Nieważne, Star, zaczynaj!
Raz, dwa, trzy, cztery...
Reksia i zwierzęta także postanowiły pobawić się w chowanego.
Schowam się w stodole. Star nigdy mnie tam nie znajdzie.
Ja też chciałem ukryć się w stodole.
Jest wiele miejsc, w których możesz się ukryć, maluszku. Może za oborą.
Nie! Star zacznie szukać właśnie tam.
Szesnaście, siedemnaście, osiemnaście...
Wak i Kwak uznały, że dom będzie świetną kryjówką. Reksia na pewno nie będzie tam szukać.
Już wiem, Tom, wiem!
Świetna kryjówka, maluszku. <laughs> Teraz to ja muszę się ukryć. Szybko, jakiś pomysł.
Dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa...
Reksia skończyła odliczanie. Star także uznał, że już wystarczy.
dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści milion! Szukam!
Tom desperacko usiłował znaleźć sobie dobrą kryjówkę.
Miejsce za stajnią wydawało się dobre, ale tędy nie można było się tam dostać, a czas uciekał. Z drugiej strony droga też była zablokowana.
Haha! Znalazłem cię, Tom! Mówiłem, że jestem w tym najlepszy.
Och.
Niespodzianka!
Ach, to było łatwe, kombajniku.
Nie sądziłem, że zajrzysz do stodoły.
<laughs> Hmm. Uuu, Brumka, mam cię!
O!
Hmm, jeszcze tylko maluszek. Gdzie on się schował? Haha, tu jesteś!
Świetnie, maluszku. Znalazłeś najlepszą kryjówkę ze wszystkich.
Będę lepszy!
Biedna Reksia nadal szukała. Nie znalazła jeszcze ani jednego zwierzęcia.
Teraz ja chcę szukać!
Teraz sam musisz znaleźć sobie kryjówkę.
Dobrze.
Start! Raz, dwa, trzy,
Schowam się w stodole.
pięć,
Nie bądź niemądry, kombajniku, tamtym razem też się tam schowałeś.
dziewięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem,
Wiem, to moje ulubione miejsce.
Ja schowam się teraz za stajnią.
Nieźle, maluszku, ale ja znam jeszcze lepszą kryjówkę.
Tom miał problem ze znalezieniem dobrej kryjówki.
trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden.
Brumka, nie podglądaj, licz jeszcze raz.
Raz, dwa, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto! Szukam! Widzę cię, Tom!
Ach, nie umiem się w to bawić, Brumko. Nie jestem dobry w chowaniu.
Następnym razem powinieneś szukać, może pójdzie ci lepiej.
W końcu Reksia odnalazła wszystkie zwierzęta.
O co chodzi, Reksiu? Chcesz wejść do środka? Co one wszystkie tam robiły?
Kiedy tylko Reksia spuściła je z oka, wszystkie zwierzęta znowu się schowały. Brumka znalazła kombajnik
Niespodzianka!
i maluszka. Ale ze starem nie było już tak łatwo.
Ha!
A!
Mam cię, Star!
Bo ci na to pozwoliłem.
Tom zauważył stóg siana i wpadł na pomysł.
Teraz Tom chce szukać.
Chwileczkę. Zmieniłem zdanie. Chcę znowu spróbować się ukryć.
Tym razem szukał maluszek.
Raz, dwa, y, trzy, y, cztery, pięć,
Tom zaczął przekładać bele siana. Star chciał ukryć się za stajnią tak jak maluszek, ale był na to zbyt duży. Ale Star nie poddał się łatwo. Wymyślił coś innego.
Au! Pomocy! Utknąłem, utknąłem!
Tom przygotował sobie idealną kryjówkę.
<laughs> Nikt mnie tu nie znajdzie. To siano całkowicie mnie zakryje.
osiem, dziewięć, dziesięć. Gotowi czy nie? Szukam!
Ratunku!
<laughs>
Pomocy! Pomocy!
Ha! Star! Znalazłem cię! Ale, ale czy to na pewno najlepszy pomysł, żeby tu tak dziwnie zawisnąć na tym murze?
Nie chowam się, utknąłem. Sprowadź pomoc, maluszku, nie mogę zejść na dół.
Pomocy! Pomocy! Szybko! Star utknął! Na pomoc! Ratunku!
Ojej, Star! Jak się tam dostałeś?
Ja... ja pomyślałem...
Nieważne, Star, nie mów mi. Musimy coś z tym zrobić. Gdzie Tom?
Chyba się ukrył. Zaraz go znajdziemy.
Tom! Tom! Gdzie jesteś? Tom!
Wychodź! Zabawa skończona, Tom! Potrzebujemy twojej pomocy. Ula ma dla ciebie zadanie.
<laughs> Nie mogą mnie znaleźć. Podpuszczają mnie, żebym wyszedł. Wiem, że to podstęp. Ula nie ma dla mnie żadnych zadań. Odpoczywa.
Tom pozostał w ukryciu i czekał, aż ktoś go znajdzie. Ale po chwili wokół zrobiło się bardzo cicho. I Tom zaczął się niepokoić.
Czy teraz wszyscy schowali się przede mną?
Wszyscy ciągnąć! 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 Nic z tego. Star jest za ciężki.
Tom! Jesteś!
Przepraszam, nie wiedziałem. Bawiłem się w chowanego.
Ula przywiązała linę do Toma.
Ciągnij, Tom! Dalej! Jeszcze!
Hurra, hurra!
Dobra robota, Tom. Co byśmy bez ciebie zrobili?
A gdzie się schowałeś?
Właśnie. Gdzie byłeś?
<laughs> To moja mała tajemnica.
Ale owce odkryły ten mały sekret. Choć biednej Reksi się to nie udało. <laughs>